Przedstawiamy Państwu najnowszą serię Piotrkowskiej Telewizji Internetowo-Informacyjnej, w której zwrócimy uwagę na potrzeby młodzieży w Piotrkowie Trybunalskim. Przeprowadzimy debatę uliczną, a odpowiedzi przedstawimy, by nagłośnić i poprawić komfort życia młodych mieszkańców. Zapraszamy do oglądania.
Czego brakuje Wam w Piotrkowie jako młodzieży?
Na pewno wyremontowanych boisk, ponieważ no, wszędzie są zniszczone, powyrywane siatki, dużo betonu i można łatwo zrobić sobie krzywdę, żeby była na nich sztuczna trawa, bezpieczeństwo przede wszystkim.
Zgadzam się z tym.
Jakieś konkretne boiska macie na myśli?
Szkoła podstawowa numer 10.
10.
Jeszcze jakieś?
Szkoła podstawowa numer 2.
W przypadku szkoły podstawowej nr 2 prezydent miasta Juliusz Wiernicki ogłosił kilka dni temu podpisanie umowy na modernizację boisk. Niestety, boiska przy szkole podstawowej nr 10 pozostają w złym stanie i stanowią zagrożenie dla użytkowników. W 2020 roku projekt modernizacji boisk w ramach budżetu obywatelskiego przegrał z projektem szkoły podstawowej nr 11. W gazecie samorządowej Nasz Piotrków, wydanej pod koniec 2023 roku, była zapowiedź budowy boiska wielofunkcyjnego przy szkole podstawowej nr 10, ale jak dotąd nie widać realizacji tej inwestycji. Rozwiązanie tego problemu? Zebrać fundusze, opracować plan i przystąpić do realizacji.
No, jakichś zabawek, święt, coś takiego. Koncert, coś takiego, żeby było. Jak na Dni Piotrkowa, coś takiego.
Miejski Ośrodek Kultury w Piotrkowie Trybunalskim często zaprasza wokalistów do Piotrkowa, aczkolwiek młodzieży brakuje wykonawców bardziej znanych wśród młodszego pokolenia. Podczas Dni Miasta Piotrkowa Trybunalskiego w 2025 roku wystąpił Paluch i Tymek, co bardziej było skierowane w stronę młodych. Rozwiązanie? Częstsze koncerty autorów piosenek będących w swoim szczycie popularności. Na kolejny odcinek serii Piotrków oczami młodych zapraszamy wkrótce. Piotrkowska Telewizja Internetowo-Informacyjna.